Witajcie w kolejnym odcinku z serii Chrono, e, Chrono Trigger, witam was w seversi. Świetny wstęp. Nie możemy znaleźć tutaj przejścia, to też spróbujemy sz... szczęścia. <laughs> Wybaczcie, trochę mi się podejrzenie co zrymowało. Szczęście trochę wyżej. Sztych! On nie żyje. <laughs> Znalazłem tonik dwa, no świetnie. Tam, tam już byłem. Co zamierzasz? Zabić cię. Jeśli punkt doświadczenia siedemdziesiąt G, nie ma punktu zdolności. Szkoda. Więc zawalczmy z niebieskimi tarczami. To... J U D. Y, strażnik, to co się kryje za tarczami, to jest J U D. Mhm. Za drzwiami leży ściśle tajny dokument. Chcesz przeczytać tak. Notatce więziennego. Instrukcja obsługi smoczego czołgu. Głowa czołgu naprawia uszkodzenia tułowia. Tarcze, która chroni przed atakiem pioruna i ognia. Zbieg okoliczności. Dopóki głowa nie zostanie zniszczona, czołg jest niepokonany. Ministerstwo Obrony Gwardii. On nie żyje. Znalazłem tonik dwa. Znalazłem, znalazłeś ich pięć! Wow! Ojeju, jak to warto przeszukiwać nieżyjących już strażników. W każdym razie, jeżeli chodzi o przeszukiwanie, to nie zostawimy ze sobą tak wielu skrzynek.
Czas na wspinaczkę. Jest absolutnie, no, wspinać się można tylko w określonych miejscach. Jeden namiot, mam ich od groma. tysiąc pięćset białów, wow, i jeden skalny. Założę się, że to hełm. A nie, bo miecz! Bardzo potężny miecz. A, wracajmy. I chyba już doskonale wiecie, że naszym kolejnym oponentem będzie smoczy czołg. Pójdźmy więc się z nim zetrzeć. Pomińmy niebieskie tarcze, które się cudownie zrodziły.
Koniecznie użyjmy namiotu. dziewięć toników dwa.
Dobrze. Zapis. <laughs> Idziemy. Oło. Co tu nas czeka? Co to było? Wow! Szok na twarzy Severa i skaczący kanclerz. Naprzód smocz czołgu, zmiażdż tych buntowników! No to teraz przyszedł czas na walkę ze smokoczołgiem. E, tak, więc jak widać, głowa jest niewrażliwa na wszelkie techniki. Ale Sever daje równo. A! Nie tutaj luka. A, Sever! Musimy uważać na ten atak. Atakujmy jedna postać po drugiej. Wykorzystam lukę po to, żeby uleczyć e, Severa, a później e, nią samą. Dwa dla Severa. Hej, przestań się naprawiać. O, niedobrze. Luka! Jeszcze żyje. Słowo klucz jeszcze. No dobrze. Nie wiem ile dokładnie punktu życia. O! Głowa, czo e, głowa czołgu padła. Teraz wystarczy po prostu spamować wir ognia ile tylko się da. Wybaczcie za mały problem, ale po prostu ech, miałem za mało miejsca na dysku. Jak widzicie, dość duże obrażenia. Jednak dalej czołg może atakować nam, nas wszystkim, co tylko ma. Jednak po paru seriach um, wiru ognia, czy też jak ja to wolę nazywać, cyklonu ognia, powinien paść. No widzicie, już padł. czterdzieści punktów doświadczenia, pięćset G. Sewer osiąga wyższy level. A ja! Zniszczyli smocz czołg, naprawcie go szybko! I ty wierzysz, że wam się uda. <laughs> Zdziwienie, szok kanclerza mnie dobija po prostu, no. Jedziemy! Nie myślę, że ujdzie wam to na sucho. Już nam uszło. Jeden namiot, dobrze. Musimy pootwierać wszystkie skrzynki, zanim się rozwścieczą. Rozwścieczą. E. Musimy się przedrzeć. Up. Uciekają! Nie mam wyboru, musimy się przedrzeć. A, uciekają! Stać! Księżniczka Nadia! No, no. To mój przyjaciel, macie mu okazywać szacunek, a, ale... Odmawiacie posłuszeństwa? Skądże? Chwileczkę. No. On. No kurczę. Postąpicie zgodnie z życzeniem, z życzeniem króla Guardia trzydziestego trzeciego. Wyrobi on sobie raczej złe zdanie na nasz temat. Ojcze. Cisza, księżniczko Nadia. Sprawy tronu są ważniejsze od twoich widzimisię. Co to, że jestem księżniczką, nie oznacza, że nie jestem człowiekiem. Nabiera dziwnych nawyków, przybywając na zewnątrz. Niczego nie nabieram, to się nazywa wyczucie. Księżniczko Nadia. Gardzę tobą, odchodzę. Hu, hu, hu. Księżniczko Nadia. Chodź, Sewer. No, pominąłem oczywiście lupkę. Nie stójcie tak, gonić ich! Dobra, jako że... Księżniczko Nadia. Oczywiście najlepsza droga ucieczki wiedzie w lewo, to też powinniśmy tam skręcić, uciec i zgubić ich. Nie w prawo, wy ptaki ty! Ach, Sewer! Nie ma ucieczki! Cisza! Ło, a! Tu był kiedyś ślepy zaułek i tu jest nadal ślepy zaułek. To ślepy <laughs> zaułek! Brama! Szybko! Ale nie wiemy, dokąd prowadzi. Czy to ważne, gorzej być nie może? Księżniczko Nadia.
To się źle skończy. Dalej, Sewer. Ha. No więc uciekamy. Szok! Zniknęli! No i w ten sposób znika. Także kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. Żegnajcie. Znaczy jeszcze wprowadzenie ma... Ach. Auć. Kanclerz nigdy nas tu nie znajdzie. Tylko gdzie my jesteśmy? Cywilizacja wydaje się tu bardzo zaawansowana. Jesteśmy jak w innym świecie. No i na tym skończymy nasz odcinek. Żegnajcie.